W tym roku postanowiłyśmy z koleżankami więcej rozpropagować naszą szkołę, ponieważ okazuje się od znajomych, że niektórzy nie wiedzą, że w Olbrachcicach jest polska małoklasówka, jedna z najstarszych na Zaolziu. No i postanowiłyśmy zrobić Dzień Otwartych Drzwi w naszej szkole. Czyli z koleżankami postanowiłyśmy dbać na prewencję, bo uważamy, że to jest najważniejsze. No i otwieramy klasę multisensoryczną, mamy projekt Zdrowe Ząbki, staramy się wprowadzać dzieci do nauki w przyrodzie, czyli las w szkole, szkoła w lesie, tym się inspirujemy takimi projektami. Mamy przerwę podwórkową obowiązkowo, czyli ustawiliśmy przerwy w ten sposób, żeby przynajmniej 20 minut dzieci do południa mogły być na podwórku, wybiegać się podczas każdej pogody. Dbamy na to, żeby dzieci nie przynosiły słodyczy do szkoły, czyli to jest bardzo ważne. Staramy się wpływać na nich, że bez cukru też da się żyć.
Albo?
Nie,
Troszeczkę?
Spokojnie,
Tak się.
szkoda, że dzisiaj ładnie.
spokojnie.
Czyli znajdujemy się w pomieszczeniu multisensorycznym. W tej sali są przedmioty stymulujące zmysły, czyli dzieci fajnie relaksują, a również w tej sali przeprowadzam ćwiczenia reedukacyjne z uczniami, którzy potrzebują doszlifować różne umiejętności czytania, pisania, liczenia, jak również z dziećmi wybitnie uzdolnionymi.
Widzicie to?
To już teraz jako ten mały ja uczył w szkole lepiej to niż ja.
To znaczy, że oni są.
Nazywam się Róża i chodzę do trzeciej klasy. Bardzo lubię szkołę i najbardziej się mi tu podoba wszystko, ale bryły geometryczne i tamte sowy najwięcej.
To się Wam bardzo podoba, że? A musisz ten magnet, jeśli chcesz, żeby się układał, to musisz go dać na dół. Teraz to leci byle jak, a teraz to zacznie się układać. Musisz, no.